Master oszalał, wziął się za kucharkę. Opowiedz coś o swoim daniu.
Zapierdalać trzeba.
Ty no paliłeś mi.
Przypalone dla króla, jak lubi.
<laughs> Opowiedz coś młody o swoim daniu.
Yy.
Głośno i wyraźnie.
Nie, ja nie mogę.
No opowiedz coś, no co robisz, no.
Tortille robię.
No sam nie wie, co robi.
Widelca szukam teraz.
Ale z czym będzie ta tortilla? No weź jeszcze powiedz coś, no.
Kurwa, z kurczakiem będzie.
Z czym?
Z kurczakiem, z pomidorkiem, z ogóreczkiem i z sosikiem.
I ten kauczuk będzie? Wlejesz mi tam?
I kurwa olej dla ciebie, jak chcesz. Nie ma problemu. Nie no, to nie może być w internecie, wariacie.
To nie ma nikt internetu na tej wyspie.
<laughs> Na tej wyspie.
Ale będę go zjadł za chwilę.
A teraz sosik.
Patera. Mm. Aż zamarłem.
Ale robi.
Ale
Nie, ja byłem na praktykach teraz.
Kurwa, ale robi.
ty, a może jakiś tego, otwórz kebab Abdul wisi mulahaj.
Ja właśnie dzisiaj przyjechałem z praktyk od Hasana.
Jakiś oś.
<laughs> Gruby jaki sos?
Jaki sos? Pater, ty to rolujesz jak prawdziwy ten.
Ona jest kurwa.
Wietnamczyk, ty. Pocha. Ale będę go zjadł teraz, jak ładnie poskładał skubany. Jeszcze ciepły. Dobra, przepraszam, musimy się rozstać.